Zapraszam krakowską policję. Czemu was jeszcze, kurwa, tutaj nie ma? Lodówkę mam, weźcie mi lodówkę! Okulary dwieście złotych kosztowały. Chcecie okulary? To bierzcie! Złodzieje, zomowcy, skurwysyny, przyjeżdżajcie. Ubrania chcecie, co chcecie? Buty, fotel komputerowy, szafy? Przypierdalajcie i zabierajcie! Samochód? Mój samochód ma piętnaście lat. Chcecie go wziąć, to sobie bierzcie i wydupczajcie. Nie mam nic, co byście mogli mi zabrać, skurwysyny, rozumiecie? Nic nie mam, poza godnością osobistą i honorem. Nic nie mam! Nie mam nic, żebyście mi mogli jeszcze tutaj zrabować z, z tego mieszkania, skurwysyny. Ubrania, buty, majtki możecie mi jeszcze ukraść, nie mam już nic więcej! Zomowcy, skurwiele, buce jebane. Nie mówię teraz do nikogo. Nie mówię teraz do policji. Człowiek się stara, zarabia sobie parę złotych i przychodzą skurwysyny i wszystko wynoszą, zabierają grzywny i rabują. Pierdolę, mo- mogę iść do więzienia, mam to w dupie, mam to w piździe. Myślicie, że sobie możecie tak w środku nocy przychodzić do kogoś i kogoś wydupczać z domu? Żeby mnie potem jacy, jakieś oprychy napadały na ulicy? Skurwysyny! Kobietę wywieźli, wywieźli mnie w piątek do zakładu psychiatrycznego i mnie napadnięto o trzeciej nad ranem. Musiałam się bić, żeby mnie nie okradli i mnie nie zgwałcili. Skurwysyny! Siedziałam sobie w domu i mnie zabrali z mieszkania bez powodu. Skurwiele, zostałam napadnięta, pobita, o, o mało mnie nie zgwałcili i mnie nie okradli. Kogo to obchodzi? Nikogo.
Tak sobie buce jebane w dupie, przychodzicie sobie do kobiet yy, w piątek wieczorem o drugiej yy, nad ranem, zabieracie, wywozicie gdzieś na jakieś badania, a potem was to w ogóle interesuje, jak ja miałam wrócić do domu? Interesuje was to? Ja nie miałam pieniędzy, nie miałam komórki, nie miałam w ogóle żadnych dokumentów. Szłam wzdłuż ulicy i mnie po prostu napadnięto. Głupie skurwysyny wywiozły mnie w środku nocy z domu i mnie napadli na, na środku ulicy. Musiałam się bić, żeby mnie nie zgwałcono i żeby mnie nie okradnięto. I te buce znowu chcą przyjść po mnie i mnie zabrać w środku nocy z domu i będą mnie tak wywozić, a mnie, aż mnie w końcu zabiją. Fajnie, super. Brawo, Pol- Polska, krakowska policja, kurwa, krakowska policja, ZOMO, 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 psy, skurwysyny, szmaciarze, ale nie wszyscy, proszę mnie nie zgłaszać do sądu o obrażanie grupy zawodowej, nie wszyscy, osiemdziesiąt procent to są skurwysyny, a dwadzieścia procent to są fajni. Tylko ja, ja trafiam na samych skurwysynów. Mam w piździe policję. Nie będę wam zgłaszać hejterów, którzy mnie gnoją, zniesławiają, pomawiają, niszczą mi samochód. Mam to w piździe, niech mnie zabiją, nie zgłoszę wam. Nienawidzę policji. A niech, niech mnie zabiją, nawet wam tego nie zgłoszę, nie, nie warto wam zgłosić, zomowcy. Nic wam nie zgłoszę, choć, choćby mnie nawet kwasem oblali. Wypierdalajcie. Nie wierzę w waszą sprawiedliwość, skurwysyny, nie wierzę. Jakakolwiek mi się, by mi się krzywda, yy, jakakolwiek krzywda by mnie spotkała, czy moich rodziców. Ojciec mnie tego nauczył, żeby wam nie zgłaszać, bo wy tylko wyciągacie konsekwencje wobec swoich znajomych, a nie wobec ludzi, którym naprawdę się coś dzieje.
Nie zgłoszę wam, że mnie wyzywają, że mnie obrażają, że mnie nękają, że dają moje zdjęcia do internetu, że mnie gnębią. Nie zgłoszę wam, mam to w dupie, wy. Wy nie chcecie ludziom pomagać, tylko szukacie sobie ofiar, klientów, pacjentów, żeby wyrabiać godziny pracy. Macie w dupie sprawiedliwość. Krakowska policja, najbardziej skorumpowana instytucja, po prostu mam was w piździe, nigdy wam nic nie zgłoszę. Nie wierzę w to, żebyście mogli mi kiedykolwiek pomóc, że mi ktoś dokucza. Policja, kurwa, policja. Policja. Milicja zabiła Popiełuszkę. Wy jesteście teraz tacy sami. Nic się nie zmieniło. Chociażby mnie okradli, spałowali, zgwałcili, to bym wam nawet nie zgłosiła, skurwysyny, tego. Nie wierzę w waszą jebaną sprawiedliwość, skurwysyny, nie wierzę. Wzywają mnie jak, jak jakiegoś następ- ostatniego śmiecia. Zatrzymają, zatrzymują mnie po prostu w areszcie. Tysiące razy byłam wyzywana na live'ach. Grożono mi, znieważano mnie. Nękano. I co zrobiliście? Nic! Policja, kurwa, milicja, zomowcy. Gówno zrobiliście, nigdy mi w niczym nie pomogliście, tylko z tymi hejterami współpracujecie, to współpracujcie dalej! Niech wam płacą, a wy będziecie robić to, czego oni chcą. I mam to w dupie. Nikt mnie nigdy nie obronił. sto pięćdziesiąt interwencji policji i co, kurwa, nie możecie się zainteresować, kto to zgłaszał, dlaczego? Przecież to jest wykroczenie bezpodstawne, zawiadamianie urzędu. Dlaczego nie, nie wyciągnęliście żadnych konsekwencji? Dlaczego? Bo macie to wszystko w dupie, bo zostajecie pensje, premie, fundusze unijne, emerytury. Macie w dupie Polaków, macie w dupie Polaków, macie w dupie Polaków.
Nienawidzę policji, nienawidzę. Najbardziej nieuczciwa instytucja w ogóle, kurwa. Wolałabym iść już się do mafii rosyjskiej zgłosić niż do was po pomoc. Myślicie, że ja pójdę do was o pomoc, że, że psychotrop mi chce poderżnąć gardło? Do zomowców pójdę? Nie pójdę! Wolę do mafii rosyjskiej się zgłosić niż do was! Wy macie w dupie Polaków, matki, ludzi, obywateli. Dla was się liczą tylko wasze zarobki, wasze układy, wasze korupcje. Macie w dupie Polaków, mieszkańców Krakowa. Macie ich gdzieś, tak jak mnie. I tyle chciałam wam dzisiaj powiedzieć. I kurwa, chcecie mnie bie- brać do aresztu, to mnie kurwa bierzcie. Ja pamiętam, ja pamiętam czasy komunizmu i powiem wam jedno. Zomowcy to kurwa jeszcze nie byli tacy źli jak ta policja dziś. To są wyjątkowe, wyjątkowe kanalie i skurwysyny, a jak, jak w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych ja się, ja się z takim skurwysyństwem nigdy nie spotkałam jak teraz. Proszę. Zapraszam do mojego mieszkania, które mi kupił tato. Chcecie sobie splądrować, to przyjdźcie i splądrujcie. Chcecie sobie zabrać moje kluczyki do samochodu, sobie weźcie. Dziecko moje mi już zabraliście, komputery mi już zabraliście. Czego kurwa jeszcze chcecie ode mnie? Czego jeszcze kurwa chcecie ode mnie? Chcecie mnie zabrać? To mnie bierzcie kurwa do więzienia, bierzcie mnie! Ja już nie mam wam nic więcej dać! Czego jeszcze chcecie? Czego? Flaków z brzucha? Co jeszcze chcecie mi zabrać, czego wam nie dałam? Pieniędzy już nie mam, sprzętu już nie mam, dziecka już nie mam. Po jakiego chuja ładujecie tutaj swoje dupy? Czego jeszcze szukacie w moim domu, bo ja nie wiem! Tak? Myślicie, że jestem chora psychicznie? A jakby byście się czuli, jakby was ktoś w piątek wieczorem o czwartej nad ranem wypierdolił na, do jakiegoś szpitala psychiatrycznego, skurwysyny? Jak byście się kurwa czuli? Czy to się zdarza ośmiu miliardom ludziom na świecie, czy tylko mnie? Buce jebane w dupę, po prostu mam dosyć tego znęcania się nade mną. Chuje pierdolone, czego jeszcze nie walicie w drzwi? Walcie, kurwa, walcie! Przyjdźcie, zabierzcie mi wszystko w domu, co mi kupili rodzice i co, na co sobie sama zapracowałam. Buty chcecie, to bierzcie! Złodzieje, skurwysyny! Czego nie przyjeżdżacie? Przyjeżdżajcie! Stół mam, kosztował pięćset złotych. Chcecie, to bierzcie, złodzieje, skurwysyny. Chcecie stół? Porządny stół! Sosny dębowej. Weźcie sobie, skurwiele, złodzieje, zomowcy. Weźcie sobie stół. Bo już nie mam dla was komputera. Co sobie jeszcze, skurwysyny, chcecie zabrać z mojego mieszkania? Nie krępujcie się! Macie tutaj klucze, nie musicie wyważać mieszkania. Wejdźcie sobie i zapierdolcie mi wszystko, na co zarabiałam całe życie! Bo popieram Polskę, Polaków i Prawo i Sprawiedliwość i będziecie mnie, skurwysyny, zomowcy, gnoić, aż zdechnę. To mnie gnojcie! Tysiąc osób mnie ogląda, a będzie mój live miał trzydzieści tysięcy, a ja zadbam o to, żeby miał nawet i więcej. Skurwiele! Po co się tutaj jebiecie ciągle do mojego domu? Czego ode mnie chcecie? Co ja złego zrobiłam? Yy, podkreślam, że nie krytykuję całej policji. Tylko jakiś tam mały procent, który mnie jebał. A policja jest potrzebną instytucją, tak. Prokuratura, prokuratura też i sądy, instytucje, urzędy, opieka społeczna. Szanuję. Tylko ci ludzie, z którymi ja się spotkałam, to były wyjątkowe skurwysyny. Ale może gdzieś tam są fajni. Ja nikogo nie krytykuję, nikogo nie pomawiam.
Czemu kurwa jeszcze nie ma tutaj policji dzisiaj? Powinna dzwonić! Wzywajcie, skurwysyny, wzywajcie! Niech przyjadą i mi zabiorą lodówkę. Lodówkę mam! Niech mi wezmą, bo mi jeszcze nie wzięli. Wzięli mi y, komputery, dyski, aparaty, telewizory. Kurwa, niech dzisiaj wbijają. Lodówkę mam! Lodówkę mam do wzięcia! Przyjeżdżajcie, skurwysyny, i zabierajcie mi lodówkę. Y, Komenda Miejska w Krakowie, ulica Zamojskiego. Komenda numer pięć. Lodówkę mam do wzięcia! Przyjeżdżajcie, bierzcie lodówkę! Dwa tysiące złotych, lodówka, porządna lodówka, weźcie sobie! Kurwa, przyda się wam! Zabierzcie lodówkę! Zarabiałam na lodówkę, weźcie sobie lodówkę! Lodówkę mam, dwa telewizory plazmowe. Co ja tutaj jeszcze mam w domu cennego? No, parę mebli, trochę ubrań. Wbijajcie, kurwa, do chaty, zabierzcie sobie, kurwa, wszystko! Ja pierdolę, ja, ja nigdy nie wiedziałam, że policja to są takie skurwysyny. Ja tego nie wiedziałam, ja mam pięćdziesiąt dwa lata i ja się dopiero teraz o tym przekonałam.
O kurwa.
Czemu, kurwa, jeszcze nie ma tutaj policji?
Halo?
Halo?
No, co tam?
Znowu policja? Czy co tam u ciebie się dzieje?
No kurwa, policja się to znowu dobija. Musiałam wyłączyć live.
Kurwa. To może lepiej im otwórz, co?
Ale po co mam im otwierać?
No nie wiem, no. I tak będzie przypał.
A ja nie, nie zrobiłam nic złego, dlaczego mam co tego?
Wiesz, ostatnio też nie zrobiłaś. Zadzwonili i tyle, nie?
A nie, nie se wypierdalają drzwi, mam ich w piździe.
No dobra.
Włączyłam live'a, no nie da się prowadzić. Ja nic nie powiedziałam złego. Po co oni wezwali?
No cóż, nie wiem.
Kurwa, nie groziłam komu, nikomu, ani nic nie mówiłam. A jest wolne słowa i można sobie mówić o tych instytucjach, co się chce.
Teoretycznie tak, no. Ale tak trochę sprowokowałaś to wszystko.
Ale kurwa, mam o drugiej w nocy ich wpuszczać, żeby mnie gdzieś wywozili, niech wypierdalają.
No jak żeby ci drzwi nie rozjebali.
A to niech mnie rozjebią, mam. Dobra, cicho bądź.
Mm. Dobra, okej.
Musiałam wyłączyć live.
Dobra.
Słuchaj, wiesz co, halo, jesteś tam?
No. No jestem.
Nie gniewaj się, że tam no, trochę tam, wiesz, mówiłam o, tro, o tobie negatywnie. Miałam zły humor, bo ten, ten Marek mi strasznie.
No ja wiem, że ten Marek. To dzisiaj pewnie też przez Marka zła byłaś. W sumie nie przez policję, nie?
Tak, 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 Marek mi chyba robił w chuja mi cały dzień.
No, tak myślałam.
Dobra, spokojnie, ja będę udawać, że nie ma. I tak mi się tego, mi się tego live'a nie chce już prowadzić, tych telefonów, także chuj.
Dobra. Kurwa.
Teraz muszę będę udawać, że wiesz, a najwyżej mnie kurwa, niech sobie wyważają drzwi, jak chcą, no to co, że nie będę uciekać do ogrodu.
No przypał, przypał. Ale pewnie wiedzą, że jesteś w domu, bo oglądają.
Ale, no tak, ale, ale po co przyszli, w jakim celu?
Oglądali. No, no nie wiem, zależy kto zadzwonił i co powiedział.
Że co? Ale co ja takiego powiedziałam, że oni przyjechali?
Wiesz, w piątek nie powiedziałaś nic i przyjechali, więc no dzisiaj mogłaś powiedzieć cokolwiek.
A dzisiaj?
Znaczy no dzisiaj to pewnie wiesz, no te ostatnie, no ostatnie, że tak powiem, krzyki.
Ale kurwa nic nie powiedziałam, no właśnie tylko, żeby przyjeżdżali.
Namówiłaś ludzi. Nie no, no ktoś może uznał, że jesteś niebezpieczna dla siebie. Nie wiem.
Ja? Tak, niebezpieczna dla ciebie. pięćdziesiąt dwa lata przeżyłam, się nigdy nie zabiłam i nagle dzisiaj się będę mordować. Słyszysz? Słyszysz?
Słyszę, słyszę.
No.
Przypał.
Nie, nie tutaj nie ma takiej opcji. Niech sobie wy, wy, wybują drzwi. Albo kurwa, nie wiem, może sobie wyjdę.
No nieźle, nieźle.
To, to kończę.
<laughs> No, no to, no to tyle by było na dzisiaj. Kurwa. Przypał. Nic takiego nie powiedziałam. No co mam jej powiedzieć, że co nie powiedziała? Już, ale wie, wie najlepiej. Wie najlepiej, że nic nie powiedziała.